Witam ponownie, moi drodzy. Prawdopodobnie w ostatniej części relacji z dzisiejszych zmagań drużynowych. Jesteśmy w trakcie pierwszej serii konkursowej dzisiejszych zmagań. Rozpoczęliśmy je na skoczni w Zagórzu. Pamiętamy, poprzednie zawody były też tutaj w tym mieście, ale na innym obiekcie, na dużo mniejszym obiekcie, 45-metrowym. Dzisiaj przechodzimy na obiekt większy, 95-metrowy. Już po pierwszej grupie informacje takie średnie, bo Polska na razie czwarta, a na czele Norwegowie, którzy w serii próbnej nie istnieli, można powiedzieć, bo zajęli ostatnie ósme miejsce. A na razie w konkursie najsłabsza Rosja, która jako jedyna zanotowała wpadkę rażąco w postaci upadku po lądowaniu. Na razie już rozczarowująco Szwajcarzy, no i Kazachowie z Estończykami. Też tak na razie nie mrawo, tylko miejsce szóste. Także na razie czołówka troszkę zawiodła, częściowo, tylko Finlandia trzyma się poziomu serii próbnej. No i Polacy, którzy niewiele stracili w tej grupie na razie. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie pierwsza grupa za nami, przed nami grupa numer 2 tego konkursu. Zaczyna drużyna Rosji, a konkretnie Emil Hazetinow. Za chwilę zobaczymy, co pokaże. Ale to nie będzie duży progres Rosji niestety. Hazetinow nie zachwycił, uzyskując 90,5 metra, wysokie noty, ale wynikowo nawiązał do wyniku Piotra Żyły, czyli szału też nie będzie wobec odrabiania strat. Drużyna Austrii, Martin Koch. No trochę lepiej od Rosjanina chyba nie będzie. Odległość 89,5 metra, noty po 19,5 punktu, lepsza troszkę Rosja, 1,5 punktu, ale wciąż 19 punktów na korzyść Austrii. Teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup, drużyna trzecia po pierwszej grupie. Teraz Matthew Soukup daje drużynie prowadzenie. 92 metry i noty 20, 19,5 punktu. Kapitalny skok. 12 punktów drużyna przed Austrią. Więc przewaga niebezpiecznie rośnie. Teraz drużyna Polski. Dawid Kubacki. Nasze oczy skupione na Dawida, żeby Dawid tutaj nie spalił próby. No nie spalił, ale odległość 90,5 metra. Noty po 19,5 punktu. Skoczymy równo, ale na razie bez szału. Tracimy 6 punktów do ekipy Francji i Kanady. Teraz Norwegia. Halvor Egner Granerud. Norwegia prowadziła po pierwszej grupie, teraz może to prowadzenie stracić. Granerud dobrze na progu, miał dynamikę na progu, no i gdyby nie upadek, byłoby świetnie, a tak jest tak jak w serii próbnej, czyli dobry skok, Ale z upadkiem 94 metry. Tak jak w drużynie Rosji, tak teraz Norwegia powiela błąd. Granerud z upadkiem, ale najdłuższy skok oddał Granerud, dlatego drużyna jest przed Rosją i to 11,5 punktu. Ale jak pech to pech. Teraz drużyna Finlandii. Harioli. Finlandia była wiceliderem po pierwszej grupie, teraz może być liderem, ale zabyli za krótko. Harioli 90,5 metra. Noty 19, trochę stopniała przewaga nad Polską, do 1,5 punktu. Ledwie. Ale Finlandia na drugiej pozycji, 4,5 punktu za Francją i Kanadą. Teraz Kazachowie ze Estończykami. <clears throat> Karel Nurmsalu. Drużyna była szósta po pierwszej grupie, teraz pewnie przesunie się na piąte miejsce po tej drugiej grupie. Na razie Karel Nurmsalu 91,5 metra. Noty po 18,5 punktu, piąta pozycja, tuż za Austrią. Niewielkie straty punktowe. No i teraz drużyna Szwajcarii, która zaczęła tylko od miejsca siódmego. Kilian Peier. Też nie za dobrze. 89,5 metra. Noty 19, 18,5. Proszę zobaczyć, drużyna przegrywa z Norwegią. Mimo że Norwegia miała upadek. A więc kompromitacja Szwajcarów na razie na naszych oczach się dzieje. Po dwóch grupach prowadzi ekipa Francji i Kanady. Druga Finlandia, trzecia drużyna Polski. Taka czołowa trójka. Polska szczęśliwie przesunęła się na podium, no i oby z tego podium już nie zeszła. Czwarta Austria traci do podium 6 punktów. Potem Kazachowie ze Estończykami na miejscu piątym. Szósta Norwegia, następnie Szwajcaria i drużyna Rosji na miejscu ósmym na razie. Rosja bez zmian na końcu, ale z szansami na to, żeby straty zniwelować, bo wpadka Norwegii czy Szwajcarii powoduje, że Rosja liczy się przynajmniej w walce o miejsce szóste na tym etapie rywalizacji. Najlepszym zawodnikiem na razie Matthew Soukup, ale to oczywiście jeszcze się może zmienić. Drugi wynik notuje Wilhelmstadt, z Polaków najwyżej Piotr Żyła, nie, Dawid Kubacki na piątym miejscu, tuż za nim Piotrek na szóstym. Przed nami grupa trzecia konkursu. Drużyna Rosji rozpoczyna, a konkretnie Michał Maksimoczkin. No i to będzie pierwszy skok powyżej chyba 90 metrów. Tak jest! 92 metry. Noty 19 i 19,5 punktu. Drużyna Rosji oczywiście na prowadzeniu. No i za chwilę odpowiedź Austriaków. Clemens Leitner. 84 metry do prowadzenia. No ale zobaczmy. Leitner nie do końca dobrze na progu, ale przewaga nadal na korzyść Austrii. 88,5 metr Leitnera. Noty 19. Austria nie imponuje, jeśli chodzi o odległości, natomiast imponuje na razie brakiem wpadek. Drużyna jest 11,5 punktu przed Rosją. Za chwilę drużyna Francji i Kanady. Mackenzie Boyd-Clowes. Zobaczymy, drużyna prowadziła po dwóch grupach. Teraz Mackenzie nie zawodzi zbytnio. Też dobry skok. 91,5 metra. No to od wszystkich sędziów po 19,5 punktu. Jest prowadzenie 19,5 punktu nad Austrią. No i drużyna Polski. Jakub Wolny.
Kuba Wolny, no ajajajajaj, za bardzo chciał. Mamy pierwszą wpadkę w drużynie. 89,5 metra z upadkiem i nas to sporo kosztuje. Spadamy za drużynę Rosji niestety. Czyli grozi nam ostatnie miejsce. Norwegia. Robert Johansson. No patrzymy, Norwegia była szósta, teraz Johansson nie zawodzi. Ładny skok, 93,5 metra i noty 20, 19,5 punktu drużyny na drugim miejscu. Przed Austrią. Także Norwegia się budzi po tej wpadce Graneruda. Za chwilę Finlandia. Janne Haponen. Finlandia była druga po dwóch grupach. Teraz Janne Haponen. No dobry skok Haponen, tutaj bez wątpienia. 93,5 metra. Noty 3 po 19,5, 2 dziewiętnastki jest druga lokata. Punkt tylko straty do Francji i Kanady, więc Finowie tutaj będą groźni. <clears throat> Teraz Kazachowie z Estończykami. Artti Aigro. Artti Aigro, ładny skok także. 93 metry, noty po 19,5 punktu, trzecia lokata przed Norwegią. No i została tylko Szwajcaria w tym momencie. Luka Egloff. No Luka Egloff także na przełamanie dla drużyny. 93 metry, 3 noty 19,5, 2 dziewiętnastki. Szwajcaria przesuwa się na szóste miejsce, więc na ostatnie spadła Polska niestety. Niestety to się stało. A więc ekipa Francji i Kanady prowadzi, druga Finlandia, trzecia ekipa Kazachów i Estończyków, ale tylko czołowa dwójka na razie imponuje wynikami. Kazachowie z Estończykami, tak jak w serii próbnej, musieli gonić rywali. Czwarta Norwegia, która i tak ma szczęście, że mimo upadku Graneruda jest tak wysoko. Piąta Austria na ten moment, potem Szwajcaria z niewielką stratą do Austrii, raptem 1,5 punktu, następnie Rosja i Polska, w którą cały czas wierzymy, że dzisiaj jeszcze powalczą o szczęśliwe zakończenie konkursu. Przed nami grupa czwarta dzisiejszego pojedynku. Zaczyna drużyna Rosji i wpadka Sandrejewa. Sandrejew nie zawodził serii próbnej, a tutaj tylko 86,5 metra. Noty 18, 18,5. No Rosja ewidentnie nie jest sobą, bo w serii próbnej mieli dużo lepsze nadzieje. Po wynikach drużyna Austrii tymczasem Daniel Huber. Świetny skok Hubera, ale z upadkiem. 93,5 metra. Mimo upadku Austria przed Rosją o 6,5 punktu. No to tylko potwierdza porażkę Rosji. U Rosji nie było upadku, a mimo to przegrywali z Austriakami, którzy ten upadek zaliczyli. Ekipa Francji i Kanady. Jonathan Learoyd, świetnie.
92,5 metra. Dwie dwudziestki, trzy dziewiętnastki, drużyna przed Austrią o 40 punktów. To jest knockout w tym momencie. Dwóch zawodników na piątym miejscu, dwóch na dziewiątym. Jeśli chodzi o wyniki indywidualne drużyny. Teraz Kamil Stoch. No i Kamil na przełamanie. Będzie próbował coś osiągnąć. No 91 metrów. Noty dwudziestki, 19,5 punktu. Druga lokata dla Polski. Przed Austrią i przed Rosją. Mamy zysk. Z miejsca ósmego co najmniej na szóste. A więc mamy trochę szczęście tutaj teraz, że Kamil akurat nie zepsuł skoku. Norwegia. Anders Fannemel. Norwegia była czwarta po trzech grupach. Teraz pewnie będzie podobnie. 90,5 metra. No dwudziestki, 19,5. No to polską przewaga duża, 22,5 punktu. Norwegia strata 17 punktów do Francji i Kanady. No i teraz Finlandia. Janne Ahonen. No wpadki nie będzie. Chyba że nie ustanie skoku, ale w to wątpię. No właśnie, to jest ładny skok Fina. 94 metry i noty dwudziestki, 19, 19,5 punktu. Drużyna na prowadzeniu. Przed ekipą Francji i Kanady. Finlandia wywiązuje się z roli faworyta. Jest przed Francją i Kanadą o 3,5 punktu w tym momencie. A więc Finowie dopięli swego. Przynajmniej na półmetku zawodów. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Walka o trzecie miejsce oczywiście. Sabrzan Muminow nie zachwycił po wyjściu z progu, więc trochę będzie brakować metrów, ale miejsce trzecie jest. 90,5 metra, noty po 19,5 punktu. Gdyby nie ustał skoku, byłby problem, a tak jest drużyna 3 punkty przed Norwegią. No i została Szwajcaria w tej grupie. Było miejsce szóste, może będzie piąte szczęśliwie. Powinno być piąte kosztem wpadki Austriaków, chyba Austriaków. 91 metrów, noty dwudziestki, 19,5, tak, wpadka Austrii tutaj. Dała Szwajcarii jedną lokatę w górę. Przesunięcie się Szwajcarii na miejsce piąte. A więc Finlandia prowadzi na półmetku zawodów. Na drugim miejscu Francja z Kanadą, trzecia ekipa Kazachów i Estończyków, na czwartym Norwegowie, na piątym Szwajcaria, a potem Polacy, Austriacy na miejscu siódmym, no i ósma Rosja. Polska szósta, no i zobaczymy, czy szóste miejsce będziemy starać się po prostu utrzymać, czy będziemy mieli szansę na coś więcej. Na pewno szóste miejsce to jest takie minimum, na co liczymy w obecnej sytuacji. Za naszymi plecami niewiele straty mają Austriacy, Rosja troszkę większe straty, ale ona ma mankamenty na razie w tych zawodach, więc nie wiadomo, czy Rosja powalczy z Polakami w tej serii finałowej. Na półmetku najlepszym zawodnikiem Janne Ahonen, który dał drużynie Finów prowadzenie na półmetku zawodów. Drugi w tym zestawieniu Robert Johansson z Norwegii, a trzecie miejsce dla kogo? Dla Jana Haponena z Polaków. Najlepiej notowany Kamil Stoch na 13. pozycji.
Czyli u nas bez szału, ale no z tą jedną wpadką Kuby Wolnego. Mamy nadzieję, że w serii finałowej jednak Kuba się postara bardziej uniknąć wpadki. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Widzimy, że bez błysku Austriacy szczególnie, bo tu zawodnicy wszyscy w 30 dopiero sklasyfikowani. Jedyna taka drużyna, która ma taką statystykę. Nie było wpadki rażącej u Austriaków, poza oczywiście Huberem. No ale brakowało polotu w drużynie. W drużynie polskiej było niewiele lepiej, ale jednak tylko jedna wpadka, tak samo jak u Austriaków, była rażąca. No ale zaważyły pozostałe wyniki, które dają Polsce pół punktu raptem zapasu nad Austrią. Także tak to wygląda. Będzie gorąco na pewno w serii finałowej, bo wszystko się jeszcze może wydarzyć. Norwegia czai się do podium, ale też nie wiadomo, co z tego wyniknie. Finlandia chce dzisiaj wygrać, tak jak wygrała serię Bruno. Szwajcaria walczy jeszcze, by ten konkurs uratować. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Przed nami jeszcze sporo emocji. Pierwszą grupę serii finałowej rozpoczyna drużyna Rosji. Dmitrij Wasiliew. Pierwszy skok prawie udany, no bo 91,5 metra, ale z upadkiem. Teraz 91,5 z telemarkiem. No wreszcie. Noty 19. Wasiliew może odetchnąć, bo to będzie skok udany. Przed nami drużyna Austrii. Jan Herl. No i bardzo ważny występ Herla, no bo Austria walczy o szóste miejsce z Polską. Jan Herl 89 metrów. Tym razem 88,5, ale dzięki notom po 19,5 punktu Austria przed Rosją, ale tylko o 2 punkty. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis. 92 metry w serii finałowej. No, krócej, ale 89,5 metra daje spokojne prowadzenie mimo wszystko. 3 noty po 19,5, 2 dziewiętnastki, drużyna 41,5 punktu przed Austrią. No i teraz Piotr Żyła. Jeśli Polska będzie w tym momencie po skoku na drugim miejscu, no to przed nami szóste miejsce utrzymamy. Piotrek Żyła 90,5 metra. Teraz również świetny skok Piotrka. 92 metry. Umocnimy się na szóstym miejscu. Noty 19, 19,5 punktu. Wyprzedzamy Austrię już teraz nie o pół punktu, lecz o 6,5. Piotrek dzisiaj nie zawodzi. No i Norwegia tymczasem. Fredrik Villumstad. 93 metry w pierwszym skoku. Teraz Villumstad w serii finałowej. Och, 91,5. No to od wszystkich sędziów po 19,5 punktu. Druga lokata 22,5 punktu przed Polską. No i teraz to Villumstad ma najlepszą notę indywidualną. Finlandia tymczasem, Lauri Asikainen. Wystarczy mu 90 metrów, by drużyna objęła prowadzenie. 92 metry miał w pierwszej serii. Asikainen daje Finom prowadzenie. 91,5 metra. I noty 20, 19,5 punktu. Finlandia ucieka na 8,5 punktu teraz przed Francją i Kanadą. A więc wykorzystują to wszystko Romana Lamy-Chappuis. Finowie będą bliżej triumfu. No i teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. 87 metrów.
W serii finałowej nie wiem, chyba będzie lepiej. Troszkę lepiej może będzie, no ale 89,5 metra. Taka odległość Tkaczenki. No do 19, czwarta lokata. 20 punktów przed Polską, ale 2,5 straty do Norwegii, która teraz wskoczy na podium. Została Szwajcaria w tej grupie, a więc Dominik Peter, no ma co odrabiać. 85 metrów tylko w pierwszej serii. 85 metrów. Teraz dużo lepiej. 91,5 metra. Noty 19 od wszystkich sędziów z Austrii, Norwegii, Kanady, Japonii i Polski. No i Szwajcaria na piątym miejscu pozostanie, ze stratą tylko 5 punktów do czwartego miejsca. I strata 7,5 punktu do podium. Nad nami przewagę ma Szwajcaria 15-punktową, a więc prowadzi Finlandia po tych pięciu skokach jak na razie. Druga jest ekipa Francji i Kanady, trzecia Norwegia, czwarte miejsce Kazachowie ze Estończykami, potem Szwajcaria, Polska na miejscu szóstym, następnie Austria i Rosja. Tak to wygląda w tym momencie. Ciąg dalszy nastąpi.